Clash Time. It's clash time on Eurosport. I'm Mr. clash. clash time na Eurosporcie. Mr. Clash odwiedził Wielka. tym razem Disseldorf. Za moment rozpocznie się House Show WWE. Jest ze mną CM Punk, kilkakrotny mistrz świata. Chciałem zapytać się o konflikt z Undertakerem. Chcesz mu odebrać tytuł? Myślisz, że znalazłeś już na niego jakiś sposób? Um. Nie wiem. Świetne pytanie. Dzisiaj nie jestem tak wykończony jak poprzednim razem. Mam nadzieję, że teraz wykończę go. Postaram się go zapakować do trumny. Może być ciężko, ponieważ nieźle sobie radzi w tego typu walkach. Od ostatniej naszej rozmowy starliście się w klatce na Ser. Musiało to być Twoje doświadczenie życiowe. Faktycznie to było coś. Muszę jednak przyznać, że dobrze się bawiłem. Niestety nie mogłem zakrwawić tamtego miejsca. Ostatnimi czasy niefortunnie nie ma na to zgody. Nie chodzi o to, że stronię od ostrych akcji. Ale tak czy owak, niesamowita walka z niesamowitym gościem. Wcześniej wdałeś się w konflikt z Jeffem Hardym, później z Undertakerem. Kto następny? Najchętniej udałbym się na wakacje, ale szczerze w to wątpię. W ringu dajesz z siebie wszystko. Powiedz, czy później oglądasz te walki, aby sprawdzić szczegół po szczególe, czy może czekasz, aż ktoś cię oceni? Czasami oglądam swoje walki. Sam dobrze wiem, co było ok, a co nie. something uh, happened that i didn't want to happen I can, I can view it then i don't really care what anybody says about my matches um, so, uh, yeah, so if um, a lot of the times i'll will listen or pretend i'm listening of uh, but <laughs> i mean I I know, I know, it's not an obsession for me to watch all my stuff i just i kind of cherry pick what i do watch and what i don't watch Chris Jericho powiedział, że w WWE jest jakiś problem generacyjny młodego i starszego pokolenia. Powiedział, że Vince powinien się pozbyć starszych talentów. Twoja opinia na ten temat? Problem generacyjny? Nie. Wątpię, aby chodziło o... Problem generacyjny. Nie jest istotne, ile ktoś ma lat. Chodzi o to, że trzeba ciężko pracować i powodować, aby sprzedawały się bilety. Nieważne, czy cię wygwizdują, czy dopingują, ważne, abyś zwracał na siebie uwagę. Nie ma znaczenia kolor skóry czy religia. Ani tym bardziej wie.

Czy są jacyś ludzie, których pytasz się o radę? Mam bardzo dobry związek z Williamem Regalem. To jest ktoś. Polityka. Wrestling to polityka.

myślą, że wrestling jest udawany. Sam się nazywam takim udawanym wrestlerem. Prawda jest taka, że obrywam, potężnie obrywam. Jest mnóstwo gości na przykład z UFC, którzy e, zbierają mniejszy łomot niż ja, walczą 4 czy 5 razy w roku, trenują, ale ten trening, wierzcie lub nie, jest e, lżejszy niż nas. Resting jest trochę szalony, czy jest ustalany? W 95% tak, ale w tych 5% może być bardzo niewesoło. That was absolutely real. Najważniejsze jest do, to, aby other, potrafić or, you know, wciągnąć you publiczność get them lost w to, in the drama co się robi. Jeśli otrzyma się real I mean, um, odpowiedź I'm real. na to, to jest najważniejsze. Ja jestem prawdziwy. E, mikrofon jest prawdziwy. Krzesła są prawdziwe. Jeszcze nie oberwałem nigdy e, sztucznym krzesłem. Wszystkie są prawdziwe i piekielnie bolą. To jest jak religia. Można w to wierzyć lub nie. Jeśli nie chwytasz tego, nigdy nie załapiesz. Pewnie zadawano Ci te pytanie miliony razy. Co to znaczy, CM? znaczy Chicago Made, czyli twór Chicago. Macie potężny harmonogram podróży, jesteście w różnych miejscach świata, na różnych arenach, różnych krajach, miastach, miejscach. Czy są różne rodzaje walk w twoim wykonaniu, w twoim wykonaniu dla różnej publiczności? Zdecydowanie adeptuję to, co robię w ringu do miejsca, gdzie pojawiam się. Publiczność jest bardzo różna. Inna jest w Niemczech, inna jest w Filadelfii czy Nowym Jorku. Zdarza się, że 80% stanowi widownia złożona z dzieci. Jest tak przeważnie w Irlandii. Wtedy trzeba zmienić przebieg walki. Nigdy nie jest out. tak samo. Każdego dnia so coś innego. Zwracam you know, uh, you know, uwagę, gdzie walczę i dla kogo walczę. Coś ci pokażę. Kilka zdjęć twoich. Opowiesz nam. Co myślisz? No. Yes. To jest zdjęcie ze Stone Cold'em Steve'em Austinem, a to 15-letni CM Punk. Zazdrościłem mu fryzury, ponieważ nie, nigdy nie zgolę swojej głowy. No to jest Davy Boy Smith w tle. Pożyczę to zdjęcie, pokażę Dave Smithowi. Był to bodajże... 95? I don't even know Stone yet. Nie wiem, czy miał już czy... ksywkę Stone Cold Steve Austin, mógł być jeszcze ringmasterem. Cool. Było to w Rosemont Horizon w Chicago. Oh, Teraz tam walczą. Ten less, less sam tattoos, gość, mniej and tatuaży. Poznaję yeah. uh, um, uh, uh, to zdjęcie. That. Um, West, Alice, West Alice Wisconsin, prawdopodobnie 99, może 2000 taki uśmiechnięty chłopaczek. Just getting, just getting my start. Tam zaczynałem. West, Wales, Wisconsin. West Allis, Wisconsin. Face, here's okay. A propos uśmiechniętych. mapety, co to? Widzimy tutaj CM Punk'a, obecnego um, CM Punk'a. Uh, this was, uh, taki channel, zadziorny gość w kapturze. Sure. To jest uh, um, THQ Challenge, uh, prawdopodobnie on na mojej pierwszej Wrestlemania. Nie right. do końca uh, to... Pokemon company hoodie, um, which I stole from my buddy Seth Skyfire, and yeah, the I don't know. Somebody just said, "Here, can you pose with these?" And I just said, "Sure." Powiedziano so I, I don't really have. Pozowały z tymi gadżetami. Pokemon type things. What else you got? It's so one more here. Some more. Ah, blonde hair, man. Yeah. A to klasyka. Yeah. Okay, this is. Blond włosy. Classic. This is taken. Zdjęcie to zostało zrobione zaraz przed Chicago Street Fight, w odbyłem byłem z partnerem Acem Steelem przeciwko Danem Mafowi i BJ Whitmerowi w Ring of Honor. Byłem cały w różnego rodzaju taśmach, ponieważ chyba chodziło o jakiś drut kolczasty. Coś innowacyjnego w Clash Time, telefon i fan, który zadać pytanie. Jestem Fiorenza z Italii, z Włoch. Sporo podróżujesz. Powiedz mi, jaka jest najdziwniejsza rzecz, która Cię spotkała? Najdziwniejsza rzecz, która mnie spotkała. Powiem tak. Chodzi o moją brodę. Nie wiem dlaczego. Zapuszczam ją. Chyba chodzi o lenistwo. Wygląda na to, że któregoś dnia będę wyglądał jak Jezus Chrystus. To jest najdziwniejsze, co może mnie spotkać. Niesamowite. Ostatnie pytanie. MMA, mieszane sztuki walki. Czy może Cię to dotyczyć? Ciężko powiedzieć. Jestem stary. Mam 31 lat. Nie wiadomo jeszcze, jak z tym będzie. Mam rok I know, na kontrakcie. Side, i I albo podpiszę, I nie, nie I wiem really jeszcze. Może, może odnajdę się w MMA, absolutely. może nie. No ale nie lubię, jak you know, mnie you know, okładają po twarzy. Dziękujemy za rozmowę. Thank you. Thank you.